Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Mamy co? Niedzielę. Jak niedziela to słodkości. Słuchajcie, w tym tygodniu tylko dwa filmiki. Teraz tak wakacje to będę raz wrzucać 3, raz dwa, to też zależy od tego, gdzie będę, jak będę i co będę robiła. Słuchajcie, jeszcze raz przypominam, w tym miesiącu osłonka na noże w prezencie. Słuchajcie, ja wiem, że to już Wam się nudzi, ale nie wszyscy o tym wiedzą, bo nieraz się pytacie. Dlatego tak powtarzam, powtarzam, powtarzam. Słuchajcie, dzisiejszy przepis znowu jest taki przepisem stworzonym, oczywiście podpatrzonym, bo nie mówię, że to jest mój autorski, absolutnie, bo nieraz piszecie, a ja gdzieś to widziałam. Oczywiście, ja też czerpię pomysły z internetu, z różnych kanałów i tak dalej, żeby potem Wam przekazać. Tylko to są przepisy robione, że tak powiem, w inny sposób, a ja to sobie przerabiam na Thermomix. I dzisiaj chciałam Wam pokazać ciasto. Teraz tak. Ciasto można zrobić w jakiś tam różny sposób. Możecie to zrobić za pomocą piekarnika, więc można zrobić biszkopt, upiec sobie biszkopt, ale z racji tego, że jest dosyć ciepło na dworze, więc ja postanowiłam sobie, że zrobię to na herbatnikach. Gotowy spód. Słuchajcie, do naczynia miksującego wrzucam 400 gramów herbatników, takich zwykłych, maślanych herbatników. Tak się zastanawiam, czy to na raz mi no powinno pójść. Może być ciężko, ale słuchajcie, no trzeba wypróbować. Dobra, zamykamy naczynie i teraz tak. Czas, no niech będzie to 11 sekund, bo przed chwilą oczywiście robiłam cukier puder, no bo przecież cukru pudru zawsze brak w tym domu. Teraz tak, czas będzie 11 sekund, temperatury na razie nie potrzebujemy. I tutaj ustawię obroty 10. Uwaga, będzie mega głośno, bo te pierwsze herbatniki muszą zostać zmiksowane, bo ja potrzebuję dosłownie puder z herbatników. Uwaga! Aha. Dobra, już widzę w ogóle, co się dzieje. Czas zamiast maleć, to on mi rośnie, bo jest nieustawiony. Ale tak, już część herbatników, widzicie, jest ich dużo, więc część herbatników się zmieniła, część nie. Więc ja tutaj trochę pomogę kopystką. Przemieszam te, co zostały i jeszcze odpalę na chwilę Thermomix na obroty 10, tu już bez czasu w takim razie, nawet obroty 6 i zmieszamy. No i jest idealnie, słuchajcie, nawet nie musiał być obroty 6, 10, tylko nawet 8, bo to lepiej wychodzi. Już Wam pokazuję, co tu jest. O, jest. Jest to, co chciałam, czyli taka mąka z herbatników. No i co do tego? Do tego można by było dodać masło, ale ja do tego użyję Nutelli. Ja wiem, że to jest Nutella kupiona.
Odważę sobie waga, ale no tak jak Wam tłumaczę, nie wszystko też jestem w stanie zrobić. Nieraz nie ma czasu. Do tego damy dwie łyżki nutelli. Oczywiście łyżki to będzie miało kto potem wylizać, nie? Oraz z całą tą naczynie miksujące. Dobra, już nie będę. Odkładamy. I teraz co? To wystarczy tak naprawdę już wymieszać. Czyli dajemy tak naprawdę na obroty 3, bo to jest takie mieszanie. Można sobie zerknąć. Musi powstać z tego taka masa. Zwiększamy obroty. O, już się robi fajnie. O, super. Dobra, i obroty tak od 3 zwiększam sobie stopniowo do 5. Słuchajcie, powstała nam z tego taka masa. Masa herbatnikowo-nutellowa. Teraz wysypuję sobie tą masę swoją na blat. Znaczy może nawet nie na blat. Słuchajcie, ja mam tu stolnicę wyłożoną no, folią, dlatego że tutaj zrobię sobie z tego, no mogłabym jeszcze trochę dać tak naprawdę tej nutelli, że to było bardziej klejące, ale myślę, że będzie jest fajnie. Robimy z tego prostokąt. Słuchajcie, robimy prostokąt, dlatego że ja chcę z tego zrobić potem roladę, zwinąć roladę. Dobra, jest uklepana. A, będzie, co do tego będziemy dawać? Bananki, śmietanę, kremówkę. Dobra, jest super sprawa zrobiona. Teraz tak, zmielę sobie jeszcze czekoladę, póki mam brudne naczynie miksujące, bo wiecie, żeby ubić potem pianę, potrzebuję czyste i suche naczynie miksujące, tak? Więc zmielę sobie czekoladę, żeby posypać na wierzchu. Tylko teraz już potrzebuję miarkę. Uwaga, będzie głośno na ósemce. Na dziewiątce. Na dziewiątce, bo ósemka to tak się mieli. Do czego ja potrzebuję tą czekoladę? Zastanawiam się, bo można wykonać dwie wersje. Jest super zmielona. Dobra, teraz kochani tak. Przesypuję sobie czekoladę do osobnego pojemniczka. Myję naczynie miksujące po to, żeby ubić śmietanę. Zaraz ubijamy śmietanę i będziemy już za chwilę mieć prawie gotowe ciasto. No i dobra, naczynie wymyłam, czekoladę przesypałam, słuchajcie, taki przepiękny proszeczek nam wyszedł z tego. Teraz tak, ubijamy śmietanę. Tutaj mam 330 gramów śmietany. Ja sobie to robię po swojemu, bo tam była tylko śmietana i cukier puder. Więc tak, 330 gramów śmietany. Nie odważyłam, ale wiem. Do tego damy sobie 200 gramów cukru pudru, dlatego go robiłam. Aha, co ja robię? Dobra, ubije się, na pewno się ubije 200.
200, 200, dlatego że ja tu chcę dać sobie jeszcze mascarpone, żeby ta masa była taka fajniejsza. Nie wiem, czy to się ubije, zaraz się okaże. No i tak, ja nie zakładam tu motylka. Według Waszych wskazówek nie zakładam motylka, daję obrót na 10 i tak naprawdę zobaczymy, co to z tego wyjdzie. W międzyczasie jeszcze nie. No i tak, po minucie ta śmietana niewiele się ubiła, chociaż już się zaczyna ubijać. Widzicie, już jest taka ten. Ale teraz chciałabym dodać do tego mascarpone, więc wkładam sobie motylek, żeby to ładnie mi rozbiło. I pamiętajcie, przy motylku obroty nie więcej niż do 4, tak? Do 4. Ja pomału już, bo ona już się zaczyna ubijać, więc ja sobie stopniowo dodaję serek mascarpone. I tutaj jest 500 gramów, bo ja chcę, żeby w tej mojej roladce było bardzo dużo nadzienia. Te ciasteczka. I do tego co? Banany. Słuchajcie, miałam wczoraj banany, uratowało mi się tylko dwa, mam nadzieję, że to mi wystarczy. O, już jest prawie śmietana ubita. Muszę się śpieszyć, żeby się nie przebiło. O. Dobra. No. Gdzie ta moja kopystka jest? O. Dobra. Jest przepięknie. Słuchajcie, przepięknie ubite. Już Wam pokazuję. I teraz tak, tą masę daję sobie tu. O. Ła! No, nieprzewidziane. A widzicie, jeszcze tu na tym jest nieubite, ale myślę, że to jest ok. Bo... Dobra. Jest ubity serek mascarpone z bitą śmietaną i cukrem. I teraz ja chcę to sobie rozsmarować na tych swoich herbatnikach. Trochę czasu mi to zajmie, więc nie będę Was tutaj... Dobra, mam taki specjalny, słuchajcie, nóż, bo no te herbatniki jednak się rozjeżdżają i nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale jakoś trzeba sobie poradzić. O. Czyli rozkładamy masę, żeby jak najmniej smarować. Dobra, zaraz do Was wracam, muszę się z tym uporać. Zobaczcie, póki co wyjęłam to wszystko. Zrobiłam takie, bo wiem, że to będzie twardy orzech do zgryzienia, to rozsmarowanie tej masy. Jakby te herbatniki nasze były bardziej takie, na przykład dodać mąki, masło, albo do tego dodać jeszcze więcej nutelli, żeby one tworzyły taką ścisłą masę. Ale ja właśnie nie chciałam tak, żeby to nie była taka Jedna wielka, coś jak biszkopt, tylko właśnie mi zależało na tym, żeby to był taki jak piasek, tak? Także nie jest tak źle, da się rozsmarować. O, najgorsza ta pierwsza warstwa, zobaczcie, potem już jakoś idzie. I to też jest tak, że ja nie chcę, musimy tu kawałeczek zostawić, żeby nam się to ładnie zlepiło, tak? O, coraz lepiej idzie. Lepiej, nie lepiej. <laughs> Słuchajcie. O. Teraz przeciągniemy. Też nie za bardzo. O. Dobra. Jest rozsmarowane tyle na ile, bo to później i tak będziemy skręcać z tego roladę. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale wyjdzie, no. Układamy jeszcze tu bananki. Trochę palcem, trochę nożem. O takim. Widzicie? <laughs> Kombinacje alpejskie, ale ciasto jest dobre, bo ja już miałam okazję jeść. Właśnie w postaci takiego bardziej piasku, a nie... O, mniejszym nożem jest lepiej. Dobra. Dobra. Słuchajcie, teraz tak. Na wierzch. Teraz możemy to posypać jeszcze troszeczkę czekoladą. O. Albo kawusią możecie posypać. Nie wiem, cynamonem jak lubicie. Ja już wycieram paluchy. I używamy bananki do tego. O, proszę bardzo. Dwa bananki myślę wystarczą, no bo zjedli mi, zjedli, no. Ja zawsze odcinam te końcóweczki. Tu już się samo odcięła. No takie, te, no akurat będzie powiedzmy. O. Tak, tak. No i są bananki. Tak. I teraz spróbuję to zwinąć. Będzie to wyzwanie. Muszę zobaczyć, czy wy to widzicie. Czy jak się zwije? Dobra. Po prostu trochę to zabiorę. Przesunę sobie, o, całą tą matę. A, ciężkie to. O, jeszcze mi spadło ciasto pod. O, dobra. No i słuchajcie, tu operujemy tą naszą folią, tak? Musimy z tego zrobić roladę. O, tak. Zwijamy. Zobaczcie, da się. Naprawdę się da. Tu złapać, tu złapać. O. Tu skręcamy jak cukierka, tak porządnie skręcić cukierka. O. Tu z tej strony też skręcamy cukierka.
O. I słuchajcie, nasza rolada póki co musi wylądować teraz gdzie? W lodówce. Nie podniosę Wam, bo muszę tu dopracować jeszcze skręcanie i przenoszę to do lodówki i tak w lodówce minimum godzinkę. No i będziemy już sobie posprzątamy i będziemy wcinać. Ewentualnie można jeszcze zrobić polewę albo polać nutellą i na to dać jeszcze bananki, ale bananków już nie mam, bo mi zjedli. Chyba że w międzyczasie coś się wydarzy i ktoś mi dostarczy bananki. W każdym razie ja to ląduję z tym do lodóweczki i później do Was wrócę i pokażę Wam, co tu z tego wyszło. No i kochani, próba ciasta. Słuchajcie, jednak jest trochę za suche i się nie do końca to wszystko złapało. Ale słuchajcie, no kto nie próbuje, ten nie wie. O, folia się tu jeszcze zawinęła. Zobaczymy, jak to smakuje. Bynajmniej wskazówka dla Was. Jeżeli nie chcecie takiego sypiącego się, to trzeba dać na przykład trochę masła. Ale z drugiej strony ono też fajnie wygląda. Właśnie takie jakby w ziemi było. Dobra, kroję pierwszy kawałek. No, rozsypuje się. Można tu na to zrobić jeszcze polewę. Ale wygląda fajnie, no wygląda fajnie. Czekajcie, jakby Wam to pokazać? No nie pokażę. Dobra, pokażę Wam tak. Jest ciasto, w środku bananek, jest masa. No to próba, no w ogóle chyba najważniejszy jest smak. Bo w ogóle sobie warto jeszcze zrobić dekorację. Ale najważniejszy jest smak. Wygląda też fajnie, powiem Wam, takie ciasto z ziemi. Ten banan daje super smak. Ta nutella jest tak delikatnie wyczuwalna, więc jeśli nie chcecie, żeby to ciasto było takie rozsypujące, to już więcej nutelli nie. Ewentualnie możecie dodać kawałek masła, żeby to skleiło. Jezu, jakie pyszne. Pyszne. Także kochani, to, że ono wygląda takie sypkie, to wręcz daje nam takiej dekoracji. Ja na pewno będę robiła i to właśnie w taki sposób. Także polecam Wam ciasto, sypiące się ciasto, kawałek ziemi z banankiem, coś innego. Zrobię Wam zdjęcia, bo nie chcę, tu wszystko się mi wysypie. Zrobię Wam foteczki, jak to ładnie wszystko wygląda. Moi drodzy, życzę Wam miłej niedzieli i smacznego ciacha. Buziaki, pa pa!